Koncert skrzypcowy Zofii Marszałek oraz prezentację tomiku wierszy To, co w sercu mam to główne atrakcje wieczoru poetyckiego w Zambrowie. W zbiorze znalazły się wiersze 9 poetów mieszkających w Zambrowie. Wydawnictwo i spotkanie zostało zorganizowane dzięki staraniom pani Teresy Szumowskiej, prezes Stowarzyszenia Szansa w Zambrowie.
Przed kilkoma laty z inicjatywy naszego znanego poety w Zambrowie, bardzo twórczego Janusza Kuleszy, powstał klub poetów pod nazwą Nobliści znad Jabłonki. W maju tego roku, kiedy organizowałam Dzień Działacza Kultury, powiedziałam, wydany będzie tomik. Słowo się rzekło, a jak się rzekło, to mimo że jestem kobietą, dotrzymałam tego słowa. I został wydany tomik, gdzie zawarte są wiersze 10 naszych poetów, członków właśnie tego klubu Nobliści znad Jabłonki. Po raz pierwszy, może jest skromny, ale skromne też były środki. Mam nadzieję, że po raz pierwszy, ale nie po raz ostatni.
W tomiku znalazły się utwory Zbigniewa Jacha, legitymującego się już znaczącym dorobkiem poetyckim.
Jest to ciągłość pisania wierszy przeze mnie i będę kontynuował, no dokąd będę mógł, to będę kontynuował. Dopóki mnie bawi, to piszę. Te akurat tutaj, które się znalazły, są na życzenie i prośbę pani Szumowskiej. Jest to wielkie przedsięwzięcie z jej strony, uważam, wydać taki tomik. Z prostej przyczyny, ponieważ tylu ludzi zgromadzić, z 10 nas tutaj jest, to naprawdę jest wielkie przedsięwzięcie logistyczne. No, gratuluję jej, że nas wszystkich zebrała. Większość z nas się zna, ale niemniej jednak niektóre twarze widzę tutaj pierwszy raz i jest mi miło, że oprócz mnie są jeszcze inni, którzy potrafią pisać wiersze. Może za mocno powiedziane potrafią, nie wstydzą się uzewnętrznić tego. Wierszyki te moje, które tutaj się znalazły, są poświęcone. Pierwszy jest płci pięknej kobietom, niebo jest kobietą. Drugi, ostatnia misja, poświęcony jest ofiarom katastrofy smoleńskiej. Trzecia fraszka, lek żonie i dlaczego całemu społeczeństwu.
Większość autorów to osoby aktywnie uczestniczące w życiu kulturalnym i społecznym Zambrowa.
No jest to trzeci tomik, dwa wspólne. Jeden z Januszem Kuleszo, jeden sama, to jest trzeci. Tematyka bardzo różna. I o miłości jest, i o bocia, i o wiośnie, i o maju, pięknym miesiącu. Tak jak tytuł, To co w sercu <laughs> jest to przylane.
W czasie wieczoru poetyckiego poezję recytowali autorzy i uczniowie miejskiego gimnazjum.
Spałem, a mój sen w lustrze miał odbicie, jak pęknięty głaz, gdy się kończy życie. Wpadła łuna światła, lecz to nic nie zmieni, kiedy wokół chaos i obłoki cieni. Pękła nić nadziei, stacza się do góry, jakby chciała wiązać rozerwane chmury. Spada deszcz pogardy, lecz to nic nie zmieni, kiedy ludzie wokół gniewem pogrążeni. Drży pod ziemią serce, które zwilża woda. Nie wie, że na ziemi szkarłatna pogoda. Wstałem, a me życie w lustrze miało sen, jak pęknięta róża, gdy się kończy tlen. Wpadła łuna życia, chyba jej nie zmienię, gdy wokół harmonia i znajome cienie.
Jest we mnie pięć twarzy. Sam nie wiem skąd tyle, tak często je zmieniam, że czasem się mylę. Twarz pierwsza, słoneczna, ma uśmiech wesoły, dla żony i dzieci, gdy wrócą ze szkoły. Zaś drugą, spokojną, przystępną i szczerą, ją mam dla przyjaciół, co sercem się dzielą. Mam też twarz zaciętą, złą, zimną i srogą, na pokaz, na postrach przeciwko mym wrogom. Codziennie obnoszę twarz szarą i smutną, nawykłą do zmartwień, stroskaną o jutro. Jest jeszcze twarz jedna, ta jedna jedyna, tą właśnie, co tylko dla siebie ją trzymam. Czy może w mym życiu czas jeszcze pokaże, potrzebne mi będą i inne też twarze.